Podbeskidzie źle zaczyna sezon, aż przychodzi mecz z faworyzowaną Legią i Górale niespodziewanie triumfują. A potem przychodzi seria lepszych wyników i utrzymanie w Ekstraklasie. Brzmi znajomo? Tak wyglądał sezon 2011-12 i tak może wyglądać sezon obecny, zwłaszcza że w Podbeskidziu na ławce trenerskiej znów jest Robert Kasperczyk, postać kluczowa w tym materiale. Ja nazywam się Krzysztof Marczyk i zapraszam na pierwszy odcinek nowego cyklu Ekstra Stories, w którym będziemy regularnie opowiadać o najciekawszych historiach związanych z Ekstraklasą. Dajcie znać w komentarzach, o czym chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. Zostawcie łapki w górę i subskrypcję, żeby niczego nie przegapić. A teraz zaczynamy! Tak, wiemy, że Górale fatalnie rozpoczęli sezon, ale apelujemy, nie skreślajcie jeszcze Podbeskidzia. Ten klub już nieraz pokazał w Ekstraklasie charakter i potrafił wygrzebać się z niezłych tarapatów. A problemy są i to spore. Przypomnijmy, w pierwszych 14 kolejkach tego sezonu Podbeskidzie zdobyło zaledwie 9 punktów, 2 wygrane, 3 remisy i aż 9 porażek. Bilans bramkowy to zaledwie 13 zdobytych i aż 38 straconych goli. Sytuacja była bardzo trudna, więc z posadą pożegnał się Krzysztof Brede, szkoleniowiec, który wprowadził Górali do Ekstraklasy, ale jego ofensywny styl gry nie sprawdził się na najwyższym poziomie rozgrywkowym. W Podbeskidziu potrzebny był strażak, ale też ktoś, kto zna realia klubu i będzie umiał dopasować taktykę do zawodników. Padło na nazwisko, które w Bielsku Białej kojarzy się tylko pozytywnie. Robert Kasperczyk. Trener, który w latach 2010-2012 wprowadził Górali do Ekstraklasy i dotarł z nimi aż do półfinału Pucharu Polski. W dodatku mimo kiepskiego startu Beniaminek dosyć szybko zapewnił sobie utrzymanie, bo już w marcu było wiadomo, że spadek mu nie grozi. Ale podobnie jak teraz, początek w Ekstraklasie dla Podbeskidzia wcale taki dobry nie był. W pierwszych 5 meczach sezonu 2011-2012 Górale nie potrafili wygrać meczu. W dodatku dostali srogie lanie od GKS-u Bełchatów, który rozbił ich aż 6-0. Paweł Janas triumfował, a Robert Kasperczyk zastanawiał się, jak pozbierać zawodników po takiej porażce. W kolejnych tygodniach dwa bezbramkowe remisy z Widzewem i Zagłębiem oraz porażka z Koroną 2-3 nie napawało optymizmem przed meczem z Legią Warszawa. Fani stołecznej drużyny z pewnością oczekiwali łatwego zwycięstwa. Legia szła jak burza. W Ekstraklasie miała na koncie 4 wygrane, a w Lidze Europy podopieczni Macieja Skorży wyeliminowali w dwumeczu Spartaka Moskwa. Beniaminek z Bielska Białej wydawał się łatwym łupem. No właśnie, to 24 minuta. Dośrodkowanie Frantiska Matelki, Jakub Wawrzyniak zgubił krycie, a Tomasz Górkiewicz efektownym szczupakiem pokonał Duszana Kuciaka. Niespodzianka, goście objęli prowadzenie.
Końcówka pierwszej połowy, piłkę z autu na wysokości pola karnego wyrzuca Marek Sokołowski. Michał Żewłakow i Marcin Komorowski tylko sobie przeszkodzili, a Sylwester Patejuk zdobywa taką bramkę. Co za strzał! Podbeskidzie prowadzi na Łazienkowskiej 2-0. Robert Kasperczyk zachował spokój, a Maciej Skorża był wściekły. Spójrzcie tylko na tę minę. Drugą połowę Legia zaczęła zdecydowanie lepiej. Pierwsza akcja przyniosła legionistom rzut rożny. Dośrodkowuje Maciej Rybus, a kapitan Ivica Vrdoljak daje sygnał do odrabiania strat. Kasperczyk na pewno inaczej to sobie wyobrażał, ale to był jedyny błąd, jaki popełnili jego zawodnicy. Później byli nieustępliwi, waleczni i mocno dali się we znaki gospodarzom. W samej końcówce nawet Duszan Kuciak pobiegł w pole karne rywali, ale ta historia przewiduje happy end dla drugiej strony. Podbeskidzie nie dało sobie wydrzeć zwycięstwa. Pierwsza wygrana Roberta Kasperczyka w Ekstraklasie to zwycięstwo z Legią Warszawa. W kolejnych tygodniach Podbeskidzie imponowało dyscypliną taktyczną i grą w defensywie. Udało im się zrewanżować na GKS-ie Bełchatów, który wyeliminowali z Pucharu Polski, a od 16. kolejki zanotowali imponującą serię 4 kolejnych zwycięstw w Ekstraklasie, nie tracąc przy tym ani jednego gola. Najczęściej wygrywali 1-0, a gwiazdami drużyny byli wówczas Robert Demjan, który zakończył sezon z 6 bramkami na koncie, i Sylwester Patejuk, który do 5 goli dołożył 8 asyst. Ale co najważniejsze, Podbeskidzie w dobrym stylu utrzymało się w Ekstraklasie. Jednak to historia sprzed 10 lat. Gdy tej zimy z posadą pożegnał się Krzysztof Brede, a w jego miejsce przyszedł Robert Kasperczyk, wielu mogło być zaskoczonych. W końcu przez ostatnie lata Kasperczyk był szefem skautingu w Cracovii i, mówiąc kolokwialnie, wypadł z trenerskiej karuzeli. Sam zainteresowany powiedział w wywiadzie dla Newans Sport, że gdyby Podbeskidzie znajdowało się w pierwszej lidze i do niego zadzwoniło, postąpiłby tak samo, bo Bielsko-Biała to wręcz magiczne miejsce w jego życiu.
Marzenia mają to do siebie, że się spełniają lub nie. Moje się spełniło. I teraz ode mnie zależy, czy będę to marzenie pielęgnował, czy po prostu go zlekceważę. Na pewno tej drugiej opcji nie biorę pod uwagę.
Kasperczyk po krótkim okresie przygotowawczym chwalił podopiecznych. Mówił, że ich mentalność zmieniła się o 180 stopni. Największym problemem była gra defensywna, więc to na nią nowy szkoleniowiec położył najmocniejszy nacisk. Podbeskidzie miało zmienić sposób gry. Gdybym miał dziś hasłowo powiedzieć, jakie będzie moje Podbeskidzie, wskazałbym determinację i pragmatyzm, rozumiany jako cwaniactwo taktyczne. Nie będziemy grać tiki-taki, ale nie będziemy też grać z wiadomo jaką częścią ciała w bramce. Dodał Kasperczyk w tym samym wywiadzie dla Newans Sport. Zimą Podbeskidzie pozyskało dwóch obrońców, Petara Mamicia z Rakowa Częstochowa i Rafała Janickiego, który rozwiązał kontrakt z Wisłą Kraków. Zwłaszcza w Janickim pokładano duże nadzieje. 28-latek miał wprowadzić spokój do gry defensywnej.
Pierwszym rywalem Podbeskidzia po zimowej przerwie była Legia Warszawa, czyli lider tabeli. Robertowi Kasperczykowi stołeczny klub kojarzy się z pierwszą wygraną w karierze w Ekstraklasie, ale teraz sytuacja nie wyglądała najlepiej. O skali wyzwania najlepiej świadczą statystyki. Podbeskidzie to najmniej zwycięstw w lidze, zaledwie 2. Do tego najgorsza defensywa w Ekstraklasie. Górale stracili aż 38 goli. Z kolei Legia była jedyną drużyną bez porażki na wyjeździe w tym sezonie, a w dodatku ma w składzie Tomasza Pekharta, lidera klasyfikacji strzelców. Czech zdobył już 13 bramek, tyle co całe Podbeskidzie. Nic dziwnego, że przed niedzielnym meczem humory legionistom dopisywały. Na papierze wszystko wskazywało, że zdobędą 3 punkty. Chociaż Czesław Michniewicz mógł mieć déjà vu. Trener Legii doskonale zna możliwości Górali.
Wielu szeroko! Szybciej wodą!
W sezonie 2012-2013 to on był w Bielsku-Białej strażakiem i po imponującej końcówce udało się wtedy utrzymać drużynę w Ekstraklasie. Tamte czasy musiały się Michniewiczowi szybko przypomnieć, bo już od pierwszych minut było widać, że Legia gra z zupełnie innym Podbeskidziem. Po drużynie z jesieni nie było śladu. Legia co prawda miała więcej z gry, ale Górale nie dopuszczali wojskowych do czystych sytuacji. Do przerwy utrzymał się bezbramkowy remis. A tuż po zmianie stron gospodarze wywalczyli rzut rożny. Dośrodkowuje Danielak, piłka odbija się od kilku zawodników i spada pod nogi Janickiego, a ten pakuje ją do bramki, co za radość gospodarzy. Sporo szczęścia mieli w tej sytuacji, ale liczyło się tylko to, że objęli prowadzenie. Kasperczyk, jak przed 10 laty, zachowywał spokój, ale jego zawodnicy ewidentnie złapali wiatr w żagle. Legia nacierała, jednak była bezradna. Janicki skutecznie uprzykrzał życie Pekhartowi. Czech tego dnia nie zdobył bramki, a Podbeskidzie sensacyjnie pokonało Legię 1-0. Spójrzcie tylko na tę radość. Robert Kasperczyk znów to zrobił. W kolejnym podejściu do Ekstraklasy ograł Legię. Dla Górali to dopiero trzecie zwycięstwo w sezonie, ale z 12 punktami na koncie mogą powoli myśleć o ucieczce z ostatniego miejsca w tabeli. Przed nimi oczywiście jeszcze dużo pracy, ale jest szansa, że Robert Kasperczyk zapracuje w Bielsku-Białej na kolejny pomnik. To było Ekstra Stories. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o historii Roberta Kasperczyka i Podbeskidzia. Czy Górale mają szansę utrzymać się w Ekstraklasie? Napiszcie nam też, o czym chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach.